Siemaneczko, witam serdecznie.
Siemaneczko, witam was. Dzisiaj jest dzień deszczowy u nas. Także nie pojechałem przycinać drzewka. No i mamy chwilę czasu.
Jak to w brzydką pogodę bywa, jedziemy na złom.
No ale tak jest, jak jest brzydka pogoda, to co robimy? Jedziemy na złomowiec. <laughs>
<laughs> A tato, mam dla ciebie prezent tutaj taki.
No.
O, taki kubeczek.
O kurde.
Z moim... Z moim logo normalnie.
Proszę, proszę, o. A to już kolekcja kubków przybywa.
Tak, tak, tak.
No to może się dzisiaj na działeczce napijemy kawusi z niego.
Aha, jak najbardziej. To ja się napiję z Adiego, a ty się napijesz z mojego.
No, na pewno.
<laughs> No i właśnie chciałem też od razu y, moim drogim widzom y, dać taką informację, że robimy konkurs, a sponsorem tego konkursu jest sam Adrian, ten kolega, który ze mną łowi magnesem. No i takie piękne kubeczki nam zasponsorował. Cztery z takich kubeczków mogą wylądować u was w konkursie, który przeprowadzę.
O, a tu piesek jest.
A piesek, piesek pilnuje.
O, coś temu piesku się główka nie rusza.
Co?
Z drucika spadł.
O. A, naprawimy.
A ten piesek to od kogo?
Od kapselka oczywiście.
Od kapselka.
No i słuchajcie, żeby wziąć udział w konkursie, to trzeba oczywiście subskrybować nasz kanał Jacob July, subskrybować kanał Sylwestra, link w opisie będzie. No i tak sobie pomyślałem, że w ramach podzięki naszego sponsora Adriana moglibyście odwiedzić jego stronę na Gmailu, Awaryjne otwieranie aut i mieszkań. Też będzie link w opisie. Możecie tam zostawić jakiś ślad po sobie.
O, ten piesek przerywamy. Ten piesek był też u Berci.
<laughs>
<laughs> Taki przerywnik muzyczny. <laughs>
Cięcie! Cięcie! Wracamy właśnie yy, na wizję, <laughs> się uśmialiśmy.
No bo to był... Je, pro, protoplasta to był.
Na żywo, na żywo. <laughs> Kędzierzawy taki, nie?
Ten kędzierzawy i tam jest,
<laughs> Jest kilku takich, nie?
jak to, jak to niektórzy mówią, trzech psów. Trzech psów jest kędzierzawy.
<laughs> O kurczę, także, no cóż, uśmialiśmy się. Konkursik trwa do którego? Ja zaraz sprawdzę, bo nawet nie wiem, który jest dzisiaj. Dzisiaj jest trzynasty. No to tak do, do dwudziestego kwietnia. Do dwudziestego kwietnia konkursik trwa. Piszcie pod filmem hasło Kubek. Po prostu kubek. No i odwiedźcie stronę Adriana, link w opisie, subskrybujcie nasze kanały. Takie cztery kubeczki będą rozlosowane i takie naklejeczki dołączam oczywiście też. Także zapraszamy na złomowisko.
Dobra, wjeżdżamy na bazę, będziemy ładować złom.
Dokładnie.
A jest dużo złomu.
O!
Nawet miedziucha jest.
A. Troszeczkę puszek mamy dzisiaj. To na pierwszy ogień lecą do wora. Berciunia kochana. Jedzonko ci kupimy nowe. Ale już od widzów też jedzie nowe jedzonko. Niedługo przyjedzie do ciebie. Dobra myszka. Patrz ile puszek. Tu jeden wór. Tam drugi, mały. Super, co? Ale fajna. Mydelniczka, no. Mosiężna. Pokaż tego mosiędzu trochę tu. No jest, mosiądzu.
No to jest takie tu urwane.
Wow. No.
Co tam jeszcze było?
Jakieś ciekawostki?
Chyba tyle.
No różne rzeczy. A ile to waży?
No to będziemy ważyć tak. Mosiądz i pobiał razem
No. cztery osiemset.
cztery osiemdziesiąt siedem.
No. Super, Berciu.
Teraz tak. I alu, alu,
Aluminium. Alu.
alu.
cztery czterysta. cztery czterdzieści.
No, czterdzieści cztery kilogramy, bo
Z wiaderkiem jeszcze, no. Dobra, miedziuchy trochę przybyło jeszcze od ostatniego razu. osiem i pół kilo.
o,
Super.
no to już ładny urobek.
No.
Dobra.
A tutaj mamy jeszcze nierdzewkę.
To już nie będziemy ważyć.
Nie będziemy ważyć. No i trochę złomu z magnesu oczywiście.
No siatkę mamy, co?
Grubego. Tu gruby jest.
Już siatka jest.
A cienki to później przy ładowaniu pokażę. No i siatki trochę jest. A część siatki mamy zamiar użyć w ogrodzeniu yy, sadu, żeby sarny nie obgryzały drzewek. Dzień dobry. Dzień dobry pani.
Może by zostawił.
No.
No.
Zostaw.
A jest ładne to zostawił.
Kaneczka. Już jest ziemia i posadziłem kwiatuszki. Może coś wyrośnie.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
O. To jest dzień. Jest fajnie.
Tworzenie jest fajne.
O to kompresy w kącie. Dobra,
Nie.
No i co, tatko?
No, załadowane, ale dzisiaj zimno.
<laughs> Zimno, nie?
Musiałem kurtałę cieplejszą założyć, bo
Skóra.
skóra i fura.
I komura też gdzieś jest.
I komura.
O jest. <laughs> Biznesmen. Złomowy.
A, a, a u was się mówi bułka chleba?
Nie mówi.
A u nas się mówi.
<laughs> Ale, ale wiesz co, tato, zauważyłem u ciebie na filmach? Że u ciebie nie ma negatywnych komentarzy.
No co?
Jeden był tylko, ale go zdążyłem skasować, zanim go przeczytałeś.
No to źle, nie kasuj. Zapisuj do zeszytu te komentarze złe.
A czemu?
Jak będzie pełny zeszyt, ja wezmę, bo ja lubię czytać takie rzeczy.
<laughs>
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad. Rycerz ten nie zna strachu, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biada czynom złym. Wojuje słowem i mieczem, magiczną posiada moc. Ze wszystkich sił będzie się bił, o nim jest ten film.
No i mamy zarobek dzisiejszy. pięćset sześćdziesiąt cztery złote łącznie. No i co, jak tam ceny?
No tak, no, złom gruby złotóweczka, blaszka siedemdziesiąt groszy, mosiądz trzynaście chyba był.
Tak, trzynaście.
I no, miedziucha dwadzieścia trzy, a miedziucha z piecyka dwadzieścia.
dwadzieścia trzy. Tak.
trzy pięćdziesiąt puszeczka, aluminium trzy pięćdziesiąt.
No, także jeszcze ceny dobre są.
Także no ceny, jeszcze są dobre ceny.
Także dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o konkursie. Wpiszcie kubek pod filmem. Odwiedźcie Adriana. No i cóż, subskrybujcie mnie, mojego tatę i cóż. Do zobaczenia.
No i trzymajcie się ciepło.
Hejka! No i takie jeszcze pozytywne zakończenie dnia. Jeszcze przyszedł S M S, że przyszła paczka. Tadam, od Kruszyny przyszły dla Berci i szczeniaczków puszeczki.
I szczeniaczku.
Dziękujemy bardzo.
Luks. Kruszyna to jest dobry chłopak.
To jest dobry człowiek.